Bardzo Was serdecznie witam na kolejnym spotkaniu ze Słowem Bożym według Ewangelii Świętego Łukasza. Pierścień mocy. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Rozkaz. Zanim nam się wyjaśni, o co tu chodzi, to kilka takich słów wprowadzenia. Jeżeli zerkniemy do Ewangelii Świętego Łukasza i porównamy to z lekcjonarzem, to w taki dla mnie dziwny i niezrozumiały sposób znika nam zupełnie z liturgii słowa rozdział 8. Dzisiaj na mszy świętej słyszeliśmy fragment rozdziału 9, a w zeszłą niedzielę był rozdział 7. Zawsze zadaję sobie to pytanie, co kierowało autorami lekcjonarza, że wycinają pewne fragmenty. Cały 8 rozdział Łukasza znika. Więc my do tego 8 rozdziału sięgniemy. Dzisiejszy odcinek i odcinek za tydzień wykorzystamy fragmenty z 8 rozdziału Ewangelii Łukasza, ponieważ również są to fragmenty, w których mowa jest o tym, jak pełne mocy jest słowo Pana Jezusa. W tym drugim sezonie w sposób szczególny patrzymy na to, jak słowo Jezusa jest pełne mocy. Jezus to słowo pełne mocy kieruje do mnie, a jednocześnie do Ciebie, jednocześnie chce, abyśmy tym słowem pełnym mocy posługiwali. I dzisiaj o takim słowie pełnym mocy szczególnie usłyszymy w tych fragmentach, które za chwileczkę odczytam. Dwie historie z rozdziału 8 następują jedna po drugiej. Od tych historii święty Łukasz rozpoczyna opis cudów, których Jezus dokonuje. Bo Łukasz, nie wiem, czy pamiętacie historię, jak mówiłem o Nazarecie w pierwszym sezonie, że święty Łukasz nie do końca dba o chronologię. Tak trochę te wydarzenia przestawia, po to, żeby też pokazać nam pewną perspektywę. I tutaj również po przypowieściach, które tam Łukasz w 8 rozdziale umieszcza, bo trochę ich umieszcza, następuje opis różnych cudownych dzieł Jezusa. Posłuchajmy pierwszego z nich. W rozdziale 8 od wersetu 22 znajdujemy opis burzy na jeziorze. Pewnego dnia wsiadł ze swymi uczniami do łodzi i rzekł do nich: przeprawmy się na drugą stronę jeziora. I odbili od brzegu. A gdy płynęli, zasnął. Wtedy spadł gwałtowny wicher na jezioro, także fale ich zalewały i byli w niebezpieczeństwie. Przystąpili więc do niego i obudzili go, wołając: Mistrzu, mistrzu, giniemy. Lecz on wstał, rozkazał wichrowi i wzburzonej fali. Uspokoiły się i nastała cisza. A do nich rzekł: gdzie jest wasza wiara? Oni zaś przestraszeni i pełni podziwu mówili nawzajem do siebie: kim właściwie on jest, że nawet wichrom i wodzie rozkazuje, a są mu posłuszne. Zobaczcie, tutaj w polskim tłumaczeniu mamy bardzo wyraźnie i dokładnie przetłumaczone słowo właśnie rozkazać. Rozkazał Wichrowi rozkazał wzburzonej fali. Słowo pełne mocy. I uczniowie też pełni podziwu mówią, kim on jest, że wichrom i wodzie rozkazuje, a są mu posłuszne. To słowo, zerknąłem tutaj do greckiego Nowego Testamentu, żeby zobaczyć, gdzie to słowo jeszcze występuje. I ono zasadniczo występuje właśnie w takich momentach, kiedy Jezus wydaje rozkaz taki pełen mocy. To słowo tutaj użyte, ono dokładnie znaczy skarcić, ganić, karcić, upominać, gromić, strofować kogoś, robić komuś wyrzuty. I to słowo występuje przede wszystkim u wszystkich ewangelistów synoptycznych, czyli u Mateusza, Marka i Łukasza, przy uzdrowieniu epileptyka, kiedy Jezus gromi tego demona, który dręczy chłopca i rozkazuje temu demonowi wyjść. To słowo występuje także w opisach uwolnienia opętanego w synagodze w Kafarnaum. Czyli zobaczcie te dwa wydarzenia, i chłopiec cierpiący na epilepsję, i ten człowiek w Kafarnaum. Słowo rozkazu, słowo zgromienia sprawia, że demony wychodzą. Jednocześnie ewangeliści używają tego słowa dwa razy, znaczy w dwóch sytuacjach, kiedy Jezus gromi nie demony, ale kiedy wydaje rozkaz do, wydawałoby się, rzeczy nieosobowych, do rzeczy i sytuacji. Szukałem słowa. To jest właśnie ta dzisiejsza Ewangelia, ten fragment, kiedy rozkazał, czyli zgromił wicher, rozkazał i zgromił wzburzoną falę i również Jezus rozkazał gorączce, zgromił gorączkę, rozkazał jej. Od takiej historii święty Łukasz rozpoczyna opis cudów Pana Jezusa, już taki szczegółowy. I zaraz potem, kiedy wysiadają z łodzi, jest druga historia, gdzie również pojawia się rozkaz. Posłuchajmy tego fragmentu, on jest trochę dłuższy. Historia opętanego w kraju Gerazeńczyków. Od wersetu 26. I przypłynęli do kraju Gergezeńczyków, który leży naprzeciw Galilei. Gdy wyszedł na ląd, wybiegł mu naprzeciw pewien człowiek, który był opętany przez złe duchy. Już od dłuższego czasu nie nosił ubrania i nie mieszkał w domu, lecz w grobach. Gdy ujrzał Jezusa, z krzykiem upadł przed nim i zawołał: Czego chcesz ode mnie, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Błagam Cię, nie dręcz mnie. Rozkazywał bowiem duchowi nieczystemu, by wyszedł z tego człowieka, bo już wiele razy go porywał, a choć wiązano go łańcuchami i trzymano w pętach, on rwał więzy, a zły duch pędził go na miejsca pustynne. A Jezus zapytał go: jak ci na imię? On odpowiedział: Legion, bo wiele złych duchów weszło w niego.
Te prosiły Jezusa, żeby im nie kazał odejść do czeluści. A była tam duża trzoda świń pasących się na górze. Prosiły go więc złe duchy, żeby im pozwolił wejść w nie. I pozwolił im. Wtedy złe duchy wyszły z człowieka i weszły w świnie, a trzoda ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i utonęła. Na widok tego, co zaszło, pasterze uciekli i rozpowiedzieli to w mieście i po zagrodach. Ludzie wyszli zobaczyć, co się stało. Przyszli do Jezusa i zastali człowieka, z którego wyszły złe duchy, ubranego i przy zdrowych zmysłach, siedzącego u nóg Jezusa. Strach ich ogarnął, a ci, którzy wiedzieli, opowiedzieli im, w jaki sposób opętany został uzdrowiony. Wtedy cała ludzkość okoliczna Gergezeńczyków prosiła go, żeby odszedł od nich, ponieważ wielkim strachem byli przejęci. On więc wsiadł do łodzi i odpłynął z powrotem. Człowiek zaś, z którego wyszły złe duchy, prosił go, żeby mógł zostać przy nim. Lecz Jezus odprawił go słowami: wracaj do domu i opowiadaj wszystko, co Bóg uczynił z tobą. Poszedł więc i głosił po całym mieście, co Jezus mu uczynił. Zobaczcie, historia, gdzie polskie tłumaczenie wyraźnie mówi o rozkazie Jezusa. Mamy werset 29. Tutaj nie słyszymy tego rozkazu. Jezus tylko wysiada, więc pewnie to się dokonało w przestrzeni duchowej. I ewangelista zapisuje: rozkazywał bowiem duchowi nieczystemu, by wyszedł z tego człowieka. A potem, bez rozkazu Jezusa nic się nie dzieje, kiedy te demony nie chcą wracać do czeluści, do otchłani, czyli do miejsca swego przebywania, chcą wejść w świnie, czytamy u ewangelisty, pozwolił im i wtedy te złe duchy weszły w świnie i potonęły. Dwie historie. Historia o burzy na jeziorze, historia o uwolnieniu opętanego i w obu, w jednej i drugiej występuje rozkaz Pana Jezusa. Widzimy Jezusa, który rozkazuje i kiedy wydaje rozkaz, nie ma odwołania. Kiedy Jezus wydaje rozkaz, nie ma negocjacji. No, może lekkie, gdzie tam ewentualnie mogą wejść, czy w świnie, czy do czeluści. Ale zasadniczo Jezus mówi, wyjdź, zły duch musi wyjść. Ciekawa rzecz z tym drugim greckim słówkiem, ponieważ tu jest użyte inne greckie słowo. Dosłownie ono oznacza już nie gromić, tylko rozkazywać, nakazywać, polecać, przykazywać i wzywać do czegoś. Jeżeli chodzi o złe duchy, to tylko w tej historii to słowo jest użyte. Ono jeszcze jest użyte w Nowym Testamencie i tu przyszło do mnie pewne światło, ale o tym w końcu tej konferencji. Zobaczycie, jak pięknie światło Słowa Bożego pokaże nam, co mamy z tym słowem zrobić. Ale przez chwilę zatrzymajmy się teraz na tej historii z opętanym. Bo zobaczcie, jak pełna dramatyzmu jest też ta historia.
Jak święty Łukasz, może dlatego, że był lekarzem i tak szczegółowo to diagnozuje i opisuje, ilu użył określeń na opisanie stanu tego człowieka. Ten człowiek, to widzimy już w wersecie 27, jest opis, Jezus wysiada na ląd, wybiegł mu naprzeciw pewien człowiek, który był opętany przez złe duchy. Zobaczcie na opis. Od dłuższego czasu nie nosił ubrania. Nie mieszkał w domu, lecz w grobach. A potem w wierszu 29 czytamy, że ten zły duch już wiele razy porywał go. Choć wiązano tego człowieka łańcuchami, trzymano w pętach, on rwał więzy, a zły duch pędził go na miejsca pustynne. Zobaczcie, jak dramatycznie opisuje święty Łukasz, a przez świętego Łukasza sam Bóg nam mówi, to jest takie słowo ostrzeżenia, słowo takiego otrzeźwienia, co robi duch nieczysty z człowiekiem, do czego demon chce człowieka doprowadzić. Nie nosił ubrania, dosłownie tam jest nie nosił płaszcza. Wiecie, święty Paweł, kiedy pisze ostatni list do Tymoteusza, tam w więzieniu i prosi Marka, żeby przyniósł płaszcz, było mu zimno. Ten człowiek nie doświadczał ciepła. On nie nosił płaszcza, doświadczał chłodu. Doświadczał braku miłości, a jednocześnie, jeżeli nie nosił ubrania, czyli biegał nagi, biegał na golasa, to znaczy, że duch nieczysty doprowadził go do zawstydzenia. Zły duch nie przyniesie szczęścia człowiekowi. On doprowadzi człowieka do poniżenia, do zawstydzenia. Człowiek jest cały zawstydzony, jest wyszydzony w oczach ludzi. Kolejna rzecz, nie mieszkał w domu. On nie był u siebie. Odszedł od siebie, nie tylko odszedł od zmysłów. On był wygnany, ten zły duch wypędził go z domu. Człowiek bezdomny to jest ktoś, kto nie tylko cierpi z tego powodu, że nie ma czterech ścian i dachu nad głową. Dom to przede wszystkim relacje pełne miłości. Można mieszkać w mieszkaniu czy w domu i tak naprawdę czuć się jak obcym. Ten dom to jest tylko jakby sypialnia, a nie dom. Prawdziwy dom jest tam, gdzie są relacje. Ten człowiek nie miał relacji. Duch zły, zły duch nieczysty doprowadzi do tego i prowadzi, żeby człowiek był wyizolowany od swoich najbliższych. Żeby był bez domu. Co więcej, święty Łukasz dopowiada, mieszkał w grobach, mieszkał w grobowcu. Śmierć. W grobie kładzie się zmarłych. Ten człowiek był jak umarły, ponieważ duch nieczysty prowadzi do śmierci. Zobaczcie, kolejny szczegół, czwarty już, wiele razy porywał go. Zły duch, kiedy człowiek da mu dostęp do siebie, Zniewala wolę, tak by trzeba to ująć. Pochwyta wolę człowieka i człowiek chce zrobić to, ale jest porwany i robi to, czego nie chce robić. Wiele razy porywał go i ostatni zwrot, gnał go na pustkowie, wyganiał go na miejsca pustynne, pędził go na miejsca pustynne. Dosłownie tam po grecku jest gnał go na pustkowie. Izolacja, nagość, wstyd, poniżenie, śmierć. Straszna sytuacja. Naprawdę dramatyczna, straszna sytuacja. Do tego prowadzi. Takie są skutki działania ducha nieczystego. Zobaczcie, jak pięknym jest działanie Jezusa. On tylko wysiadł na ląd. Ten człowiek już przybiega, już po tym rozkazie, który Jezus wydał. Bo tam się już to wszystko w duszy tego człowieka rozgrywało. Tutaj taka dygresja króciutka, bardzo mi ta scena przypomina scenę z filmu Wyspa, rosyjski film Wyspa o pewnym pustelniku. Ci, niektórzy z Was go widzieli, bo wiem, gorąco polecam. Tam jest taka scena właśnie egzorcyzmu, kiedy ten pustelnik modli się o uwolnienie opętanej dziewczyny. Dokładnie tak się dzieje, że ten pustelnik klęczy na śniegu, tam wcześniej płynie łódką do tego miejsca, gdzie ta dziewczyna jest. Ta dziewczyna biega po tej wyspie w różne miejsca. On tylko klęczy, się modli, przeprasza za swoje grzechy, a demony tam w tej dziewczynie aż wyją, w końcu dziewczyna zostaje uwolniona. Bardzo mnie ta scena egzorcyzmu porusza, bo ona pokazuje, że to niekoniecznie musi być tak, że egzorcysta tam, nie wiem, krzyż do czoła przykłada i wtedy jest tam, nie wiem, wrzask i inne manifestacje. Że to rzecz się dzieje w przestrzeni duchowej. To prawda, w rytuale jest, że egzorcysta kładzie stułę na ramieniu, kładzie krzyż na głowie, to wszystko jest. Ale w tej scenie widzimy. Jeszcze Jezus tylko dotyka stopą brzegu, wysiada z łodzi, te demony już tam kwiczą, przybiega ten człowiek, bo już się wszystko zaczęło dziać. To jest miłosierdzie Jezusa. Jezus, płynąc na drugą stronę jeziora, On już wiedział, że tam jest człowiek, który jest w śmierci, tam jest człowiek, który jest rwany, pędzony na miejsca pustynne, człowiek, który doświadcza cierpienia z powodu braku miłości, braku relacji z ludźmi, człowiek, który został poniżony, zawstydzony. Jezus do niego płynie. Najciekawsze jest to, że zaraz po tym uwolnieniu Jezus wraca. On tylko po tego człowieka tam popłynął, bo On tak kocha. Jezus widzi największą ciemność. Jezus widzi największe cierpienie człowieka. Obie te historie, burzę na jeziorze i uzdrowienie opętanego, to jest przepiękne orędzie o miłości Jezusa. I chcę Ci powiedzieć, że choćby nie wiadomo jak wielkie, wzburzone fale atakowały Twoje życie, Jezus o tym wie i chce zgromić te fale. Choćby nie wiadomo jak Zły duch wyrywał cię, pędził na miejsca pustynne, niszczył twoje relacje. Choćby nie wiadomo jak, zły duch ciebie zawstydził, poniżył, upokorzył i wprowadził cię w śmierć. Jezus płynie do ciebie. Jezus płynie do ciebie, bo chce, abyś był zdrowy, abyś żył. I choćbyś miał być jedynym człowiekiem, za którym Jezus będzie chodził, to On będzie chodził za tobą. Jezus płynie do ciebie, żeby cię uwolnić. Jezus płynie do ciebie, aby przywrócić ci pokój serca. Naprawdę nieraz możesz doświadczać takiego wielkiego zawstydzenia i myśleć sobie, nie, no na mnie już Pan Bóg nie spojrzy. Bo brzydzisz się sam sobą z powodu grzechu. Jezus się tobą nie brzydzi i płynie do ciebie. Jezus nakazał duchowi nieczystemu wyjść, zły duch wyszedł. Tutaj mamy taki jeszcze jeden ważny szczegół, jeśli chodzi o mieszkańców. Słuchajcie, myślę, że można tak powiedzieć, że każdy chciałby z nas być wolnym od demonów. Chcecie pozbyć się demonów ze swego życia? Czy jest ktoś, kto nie chce? Nie widzę. Znaczy, każdy z nas chce się pozbyć demonów. Natomiast nie każdy z nas ma ochotę pozbyć się z życia tego, co nieczyste. I tu widać to po tych mieszkańcach. Pamiętajcie, to jest Izrael. W Izraelu dla Żydów świnia była zwierzęciem nieczystym. Tym ludziom nie wolno było paść świni, a paśli świnie. Jezus przypłynął, widzicie, tam po drugiej stronie jeziora zawsze tak, im dalej od stolicy, tym na więcej można sobie pozwolić. Nie, tutaj też, na obrzeżu, po drugiej stronie jeziora, kto tam się dowie, że nie wolno. Nie, my tu sobie trochę tam różnych świnek pohodujemy. Jezus przypływa, uwalnia tego człowieka, a jednocześnie jakby uwalnia mieszkańców tej krainy od ich nieczystości. Przychodzą i proszą: Jezu, wynocha. Jezu, my Cię tu nie chcemy. Odejdź z naszego miasta, bo my wolimy zostać z naszymi świniami. Wyobrażacie sobie sytuację, no tu jest ona akurat opisana, ale wyobrażasz sobie sytuację, że przychodzi do ciebie Jezus, działa cuda, uzdrawia, ty mówisz, nie chcę cię, Jezu, nie chcę cię, bo mi ze świniami było lepiej. Są tacy ludzie, którzy boją się wpuścić Boga do swego serca, boją się wpuścić Jezusa do swego życia, ponieważ przyzwyczaili się do swoich świńskich spraw.
Każdy chce być wolny od demona, nie każdy chce się pozbyć swoich świń, czyli tego, co nieczyste. I tu jest, weź to sobie na refleksję, czy może dlatego nie dochodzi do pełnego uwolnienia od wszelkiej nieczystości w twoim życiu, bo zła, jakim jest demon, nie chcesz, ale na świnie się zgadzasz. Rozważ to sobie. Natomiast zobaczmy, jak pięknie Łukasz opisuje tego człowieka po uzdrowieniu. Co się stało? Werset 35, kiedy przychodzą ci ludzie. Przyszli do Jezusa i zastali człowieka, z którego wyszły złe duchy, ubranego, przy zdrowych zmysłach, siedzącego u nóg Jezusa. Zobaczcie na te trzy pierwsze opisy, na te trzy pierwsze cechy mamy potrójną odpowiedź. Nie nosił ubrania, był pełen zawstydzenia, był pełen wstydu, jest ubrany. Jezus zabiera wstyd, przywraca godność. Człowiek jest ubrany. Nie mieszkał w domu, czyli nie był u siebie, tutaj wrócił do siebie, wrócił do zmysłów. Wrócił do zmysłów. I co więcej, mieszkał w grobowcu, czyli był w śmierci, a teraz siedzi u stóp Jezusa, który jest życiem. To właśnie robi Jezus. Co nam mówi to słowo? Do czego nas wzywa? Myślę tak, kiedyś Pan doprowadzi cię, jeżeli będziesz szedł i wzrastał w Duchu Świętym, kiedyś Pan cię doprowadzi do tego, że będziesz posługiwał się słowem rozkazu. Jest taki rodzaj posługiwania, bo nie modlitwy. Jest taki rodzaj posługiwania, jakim jest słowo rozkazu. Być może już niedługo, być może wcześniej, być może później. Bądź posłuszny Duchowi Świętemu. Jeżeli będziesz duchowo wzrastał, Pan cię doprowadzi do takiej posługi i kiedyś będziesz takim słowem posługiwał. W Piśmie Świętym tylko raz występuje to słowo, które jest tu użyte greckie, kiedy używa go człowiek w stosunku do ducha złego. To jest święty Paweł w Filippi, kiedy Paweł rozkazał demonowi, który wróżył, który był w niewolnicy, rozkazuje ci, abyś w imię Jezusa wyszedł i w tejże chwili wyszedł. I tutaj mamy takie światło, że skoro święty Paweł, Duch Święty go doprowadził do posługiwania słowem rozkazu, być może ciebie doprowadzi. Ale dzisiaj, co dzisiaj to słowo nam mówi? Zobaczcie, uczniowie tam w tej łódce prosili: mistrzu, mistrzu, giniemy. Człowiek ten opętany przybiega i oddaje pokłon. To też jest rodzaj prośby. A więc uczniowie proszą, ten człowiek prosi. Poproś i ty. Poproś i ty, by Jezus rozkazał wichrowi wzburzonej fali. Poproś i ty, by Jezus rozkazał duchowi nieczystemu, ale także pamiętaj, może Jezus chce poprosić przez ciebie. Nad sobą możesz wypowiedzieć słowo rozkazu zawsze.
To, co wspomniałem kiedyś, może cię Pan doprowadzić do tego, że będziesz wypowiadał słowo rozkazu nad innymi. Nad sobą możesz już dzisiaj. Nad sobą możesz zawsze. Więc jeżeli doświadczasz wzburzonej fali, która atakuje twoje życie, rozkazuj w imię Jezusa. Jeżeli doświadczasz ducha nieczystego, który niszczy twoje życie, rozkazuj. To słowo jest prawdziwe, aktualne, możesz to robić. Więc mamy jakby duchowy pożytek dla nas z tego słowa, ale również z tego słowa wynika dla nas pewne zadanie. I tutaj na dzisiejsze zadanie rzuci nam światło miejsce występowania tego greckiego słowa. Wyobraźcie sobie, że to drugie greckie słowo występuje w Nowym Testamencie tylko w 5 kontekstach. I na 4 z nich chcę zwrócić teraz waszą uwagę. Po pierwsze, Dzieje 17:30. Dzieje apostolskie, rozdział 17, werset 30, to jest mowa świętego Pawła. I święty Paweł, głosząc Ewangelię w jednym z miast, mówi tak. Nie zważając na czasy nieświadomości, wzywa Bóg teraz, wszędzie i wszystkich ludzi do nawrócenia. Tak tłumaczy to Biblia Tysiąclecia. Tam nie ma słowa wzywa. Tam jest słowo rozkazuje. Bóg rozkazuje teraz, wszędzie i wszystkim ludziom nawróć się. Słuchajcie, być może wśród nas są tacy ludzie tutaj. Być może ktoś tu wśród nas jest taki, który myśli, a czy już tak do Pana Boga się zwrócić dzisiaj, może jutro, bo to przecież każdy ma wolną, masz wolną wolę. Ale zobacz, Bóg mówi, nawróć się i to jest rozkaz. Rozkazuje Bóg ludziom, aby się nawracali. Jeśli chcesz mieć życie, Bóg rozkazuje, nawróć się. Drugie miejsce są dwa. Jest u Marka i u Mateusza, ale to jest ta sama historia. Więc Mateusz 15, 35, 37. Jezus polecił ludowi usiąść na ziemi. Wziął 7 chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dał uczniom, uczniowie zaś tłumom, jedli wszyscy do sytości. Tu nie ma słowa polecił. Jest słowo rozkazał. Jezus rozkazał ludowi usiąść na ziemi. Teraz będzie czas, kiedy będę cię karmił, mówi Pan. Być może są wśród nas takie osoby, które już by chciały. Nie? Niedawno się nawróciłeś, przeżyłeś może chrzest w Duchu Świętym, chciałbyś robić to czy tamto, a Pan mówi, teraz jest czas wzrastania, karmienia. Siadaj, masz jeść. Czym się karmimy? Słowem i Eucharystią. Siadaj, otwieraj Biblię, jedz to słowo, masz się nim nakarmić. Teraz jest czas karmienia. Dzisiaj zakończyliśmy kurs Uczniowie z Emaus. Cieszę się bardzo, że uczestnicy tego kursu są tutaj z nami. Przez te 3 dni poznawaliśmy, że słowo można jeść i Pan chce, byśmy to słowo jedli. I zobaczcie, Pan rozkazuje.
Usiąść ludowi na ziemi i jeść. I On sam da pokarm, sam go rozmnoży. Trzecie miejsce, gdzie występuje to słowo, to Dzieje 1:4. Znany nam fragment, szczególnie po cyklu Tobie mówię wstań. A podczas wspólnego posiłku kazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Tam nie ma słowa kazał. Jest słowo rozkazał. Nie odchodź. Rozkazuję ci, czekaj na Ducha Świętego. Czekaj na obietnicę Ojca. Rozkazuję ci, otwórz się na działanie Ducha Świętego, bo inaczej będziesz ciągle w własnych siłach. Słuchajcie, ten fragment ja znam od tylu lat. Dzisiaj mi się oczy otworzyły. Jezus rozkazał czekać na obietnicę Ojca. Być może są tu wśród nas tacy, którzy już tyle razy słyszałeś o Duchu Świętym. Znasz ludzi pełnych Ducha Świętego, a sam się cykasz, wahasz, mówisz, to nie dla mnie, masz racjonalne argumenty, dar języków to głupie, dar proroctwa, pewnie to takie pobożne myśli, ci charyzmatycy to tacy nawiedzeni, bronisz się przed Duchem Świętym. Może właśnie do ciebie Pan mówi, rozkazuję ci, oczekuj obietnicy Ojca, bo ciebie też chcę napełnić Duchem Świętym. I czwarte miejsce. Dzieje 10:42. Piotr przemawia w domu Korneliusza. Tutaj Biblia Tysiąclecia przetłumaczyła to dobrze. Piotr na koniec mowy mówi, On, czyli Pan, nam rozkazał ogłosić ludowi i dać świadectwo, że Bóg ustanowił go sędzią żywych i umarłych. Pan Jezus nie prosił, może byście poszli i dali świadectwo. On nam rozkazał ogłosić i dać świadectwo, że Bóg ustanowił go sędzią żywych i umarłych. Rozkaz do ewangelizacji, rozkaz do głoszenia dobrej nowiny. Piąte miejsce, gdzie występuje to słówko, piąte i ostatnie. Zobaczcie, jak niewiele. To są szczegółowe, Biblia Tysiąclecia mówi, wskazania dla apostołów, kiedy ich wysyłał. Tam nie bierzcie na drogę dwóch toreb i tak dalej. To ci, którzy poczują, że czwarty rozkaz, aby iść i głosić, jest do nich, to zerknijcie, bo tam Jezus nie dawał im wskazań, tylko dał im rozkaz, co mają robić. Czyli nie brać na drogę torby, ani dwóch sukien i tak dalej. Ten piąty jakby jest rozkazem dla tych, którzy odczytują ten czwarty dla siebie. I teraz zbieramy to wszystko. Zadanie dla nas. Zadanie dla Ciebie jest oczywiście ten wcześniejsze duchowe rzeczy, czyli rozkazuj nad sobą, jeśli wicher, rozkazuj nad sobą, jeśli duch nieczysty, ale odpowiedz sobie na pytanie. Weź do ręki Biblię, weź do ręki Słowo, usiądź z nim, słuchaj, co Pan do Ciebie mówi i zobacz, gdzie jesteś. Są cztery różne rozkazy i wierzę, że każdy z nas jest w którejś z czterech grup. Jaki rozkaz daje Tobie Jezus? Być może jest to rozkaz do nawrócenia. A może Jezus daje Ci rozkaz do karmienia się nim.
Może Ty właśnie jesteś tą osobą, której Jezus daje rozkaz, abyś otworzył się na działanie Ducha Świętego. A może już wszystko jest, ale ciągle się boisz mówić o Jezusie. I właśnie do Ciebie Pan dzisiaj kieruje rozkaz, abyś głosił i dawał świadectwo. Jaki rozkaz daje Tobie Jezus? Pamiętaj, słowo Jezusa jest pełne mocy. Kiedy On rozkazuje, fale się uspokajają. Wichry słuchają Jezusa. Fale słuchają Jezusa. Demony słuchają Jezusa. A ty oprzesz się Jego rozkazowi? Zapewniam Cię, że jeśli staniesz przed Jezusem i usłyszysz Jego rozkaz, doświadczysz, jak mocne jest to słowo. Więc nie bądź oporny. Usłysz rozkaz, który jest do Ciebie i na ten rozkaz odpowiedz. Amen. Czy możemy się pomodlić jakąś pełną dynamizmu pieśnią wielbiącą na koniec?